Shish. Shish.
Dobra, to może w takim wypadku jakaś akcja, reakcja. E, sum na smyczy, ryba na... Wypro... I podbita, i, i karp. No.
Nie ma! Utłuczony!
To wszystko, to wszystko był bait.
First blood G dwa. Z laning phase'u.
Tak.
W dwunastej minucie.
Wiesz, możesz się cieszyć, że... Czy to będzie all-in?
Solo bolo od Broken Blade'a, wjeżdża po Alphariego, Broken Blade, czy on to zrobi?
Nie!
Tak jest, odpalony ultimate! I nawet nie musi używać flasha. Solo bolo!
Bardzo mi się podoba, że Broken Blade jest, y, powinien być jedynym certyfikowanym graczem Tryndamera na górnej.
A ostatnio widzieliśmy Ezreala, który nie wychodzi szałowo. Widzieliśmy Zaję, gdzie Carzzy daje się wyłapywać, nie wnosi żadnej wartości, ale teraz przyniosła trzech zawodników na mida G dwa i wywieziony został Perkz, ale eliminacja w odwecie na karmie do tego, dojeżdża Selfmade!
Yo, Broken Blade! Pod wieżę, pod wieżę, pod wieżę, pod wieżę, Caps musi flashować za ścianę, a Broken Blade tylko chyba kupuje czas, no bo zobacz, nie jest w stanie się bić, tak naprawdę przeciwnikom nie będzie zadawał jakoś super dużo obrażeń, a też pamiętajmy, no Hecarim z tymi Plated Steel Capsami sporo tych obrażeń redukować będzie. To się w ogóle nie tyczy tej sytuacji, nie? W sensie to jest bardziej jak...
Ale chłop ma taką chillerę na bani.
Tak.
Klika prawy myszek.
Tak, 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 ale w tym momencie to <laughs> już nie jest tak proste, bo zobacz, przy górnej alejce Targamas musi się bronić, Kate nie może za bardzo uczestniczyć w tej walce przez ścianę, jest ciężko zadawać te autoataki. Bezzi!
Ojejku, double kill od razu dla Capsa. I co robi Carzzy? Co robi Perkz? Przecież na tego Heralda nie ma tutaj miejsca. Ja wiesz, ja, ja widzę, jak ty, jak ty rozpędzasz to koło i ja ci pomagam.
Już, już.
Ja robię to samo.
Nienawidzę cię!
<laughs>
Ale może, może w sumie dobrze akurat na meczu G dwa, bo zobacz, że od razu dzieje się akcja.
I leci do odciny. Alphari ratuje się efektem stazy. Broken Blade kręci pączki za nim, ale nie ma tutaj Capsa Sylvan. Nie ma już midlanera G dwa. Jest za to Broken Blade Raid Boss One Man Army.
Ty, co on robi? Co on robi? To jest nielegalne, jeszcze się wyleczy? No ale na Syndrę nie jesteś w stanie jeszcze wystać. Shutdown dla Perkza. No i sporo złota, może w, tym, w takiej sytuacji jesteś w stanie wybaczyć ba?
Mamy tempa Sylvan.
Paczki po stronie Corkiego zostały podniesione. Jest bounty po stronie Vitality, gdyby wzięli tego barona, no nie dość, że dużo złota, to jeszcze...
Bang, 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 scatter dwie osoby!
Ale stun!
Zrobi to Caps! On ma jeszcze paczuchy.
Aj!
Póki co ich nie wykorzystuje.
Nic z tego nie wynika! To jest tak smutne. Zobacz, Broken Blade w tym momencie na flance, Alphariego jednak zauważy. Ale jeszcze Selfmade próbuje rozdzielić przeciwników. Jankos oraz y, Broken Blade są w trudnej pozycji.
Zagląd paczki, Caps ucieka szybko na backline, ale namierzył go jednak Carzzy, porwie Carzzy'ego ze sobą do grobu, a Jankos goni dalej za zawodnikami Vitality, Flakked nieupilnowany z eliminacją na Tahm Kenchu.
Ile?
Alphari, Perkz uciekają, uciekają, gdzie pieprz rośnie.
Uciekają, ale nie uciekną szczury z tonącego statku. To już dzisiaj przerabialiśmy, ale tu faktycznie mamy kapitana i on być może jako ostatni pokład opuści, ale Broken Blade wie, z której strony ich zajść, żeby dla swojej drużyny jeszcze więcej dobrego wyrządzić.
Złamane ostrze i łamane będą kości zawodników Vitality.
Uuu.
Co prawda Alphari to nie upadnie, Perkz tak samo, ale Baron Nashor tym razem na celowniku G dwa.
Tak, wiesz co? Wydaje, tak, wydaje mi...
Potrafisz, wiesz, ustaliliśmy, że pas masz, du- pas masz duży, wystarczy za niego mocno złapać, kiedy wchodzisz do szatni.
Problem jest taki, że gdybym miał grać o pas mistrzowski, to może nie znaleźliby mojego rozmiaru. Ale G dwa na pewno na siebie rozmiarówkę już dawno przeliczyło.
Oj, oj, oj!
Oni idą tu po zwycięstwa, Bezi, oni po prostu idą po największe honoraria.
I zwycięstwo nad Vitality ma tyle poziomów, jednym z nich na pewno jest personalna satysfakcja. Jankos niszczący Selfmade'a, Caps miażdżący Perkza, ale G dwa jednocześnie rozgramiający Vitality, zapewniając sobie czwarte miejsce w fazie generalnej. To jest top cztery na playoffy, Bezi!
I ten... Tak jest! Katowski topór wisiał nad głowami Vitality już od dłuższego czasu. Teraz jedynie mogli podkładać szyję pod gilotynę jeden po drugim. pięć za zero. Nexus zniszczony. G dwa z jedenastym zwycięstwem, a Vitality wciąż walczyć o przetrwanie, o playoffy musi.